Ech, znowu mnie okradli ze spokoju, znowu jakieś potknięcia w nocy były. E, udręczycielka zazdręczała, w domu też. Radio pomaga, pomaga, bo ta rozgłośnia radiowa tam dużo dopomaga. Ta muzyka skierowana w ścianę, takie co udręczała, zastręczała. Wyszło na jaw, że udawała mnie w seksach, żeby zakryć. Wprawdzie jakoś słyszałem, tak zasłyszałem gdzieś tam, to takie głupie, yy, mogła przyjść przeprosić, że któraś zaskrywała sobie, bo kiedy miała swoje orgazmy, yy, się orgazmując, sam, bo mnie to tam odejmowali z jakaś zazdrości, dziwności, słyszałem, że jakaś młoda dziewczyna, dziewczynka, że żebym czekał aż podrośnie. I że wtedy, że, że i na siłę tam na jakieś mowa, że muszę być jej, takie tam okropieństwo fu, nie, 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 aż to żygowina taka piekielna. I ta dziewczynka, proszę zajmijcie się sobą, dziękuję, ja was do niczego nie angażuję. Zagrywka, to wiecie, świadomie, jak nieświadomie, to po prostu winni sami sobie, uświadomienia i tak dalej, i tak dalej. Udawała dziewczynka, że zaskrywała, tak jak było, że z walogruchów jakiś tam jak pozowała. Różne, jakkolwiek mężczyzn, ludzi, sekszenia, do pojawiania się w domu moich rodziców, w jakiś sposób wyczuła się te demonizmy pętania, sposobami tam mam do Watykanu wysłane, ale to była zasłonka, że sama sobie nawoływała, czy sama udawała może wręcz jakiś mężczyzn do roszczenia sobie potem czegokolwiek, do posłów, majątka, czy coś tam na dzie- dziecięcych szanelsach, utrapienia ludzi po prostu, bezcelenia życia. Ja nie. To zaświadczam, że ja tego nie uprawiałem, nie czyniłem i nie. Żadnego wejścia do głowa, wypizga, przepycha, jakaś tam juma jakiegoś tam życia, czy dusza, to mnie zagrywali na budowie, że mnie tam ujumać chcieli z tego, co miałem dobrze i że miałem być jakimś tam namazanym dusza jakiegoś robotnika, czy pracownika, czy kogoś, czy, czy ja w domu nie wiem skąd, coś tam, coś. To też raportowano do Watykanu i dalej przykład kolejny, że <clears throat> kolejna zagrywka, że miałem orgazmienie właśnie i wpasowała się jakoś moje orgazmienie. No mam przesłałem do Watykanu, żeby nie mieli tej zwałuchy, e, jak się zamodlić, e, jak zrobić rozgrzewka, prysznic najlepiej, dożywić się też fajnie wtedy, e, masażem rozpocząć sobie swoje miejsca e, okolicy genitali, można rozmasować sobie uda przy okazji, wewnętrzne części ścięgna. Wtedy ładnie też lepiej tak samo przy ćwiczeniu, że jak dzieci by się miało, tak się brzuszek masuje, to wtedy lepiej idzie kupka, lepiej trawienie jest. U osób starszych tak samo, bo wiem, bo u osób starszych to czasem trzeba było wykonać masaż taki brzuszka, żeby jak miał problemy z jelitem, żeby przechodziła ta potrawa. No i co? Tam ci, co promowali, co, co wyszli na największych debili w historii ewolucji, a po prostu co zbesztali takie chrześcijaństwo Jana Pawła drugiego i wypromowali sobie po prostu, e, wyszedł rezult po tych dwóch latach, jak okraść chrześcijan, jak, jak okraść e, rząd, naród polski, okradać, jak okradać e, i chcieć wdrożyć sobie interesy bogacenia się celem tylko bogacenia, a nie swojego życia wiecznego, a innym odbierając e, role przypisane specjalnie powołanym osobom od swoich praprzodków, praprzodków, od Jezusa Chrystusa z Nazaretu. To zasłaniała.
Dlatego, że nie mamy problemu tych seksualnych, to wysłałem do Watykanu sposób, <clears throat> sposoby, że jak się seksualnić, tak jak na świecie wiedzą, uprawiali to przez wieki wieków, Chrystus Nazaret tak samo. Piękne seksy adamskie. W dżungel, miłość, rozciągi, przyciągi, jak potrzeba taka <laughs> napierania, to wtedy wyjście z kobieta. Rozładowanie, ruchy biodrowe, oddech, oddech, <laughs> przysiady, <laughs> ruchy biodrowe poza kobieta, je, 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 je. A potem, kiedy już jest wyruszana ta energia, to wtedy znowu wejście w kobieta i sensualnie, i z miłością, i jest, i dłużej, i lepiej. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Warzywa, owoce przy buzi, yy, pokrojone lepiej, na tacy drewnianej polecam jakieś kupione, bez żadnych metali. Świece, świeczki i trzymane przy sypialni zaraz w trakcie, w każdej chwili dużo strawy, woda, mleka, miodu można, można trochę odciwa dla usta. Gdy czasem coś potrzeba, żeby cytrynę wziąć, bo czasem potrzeba tak yy, skwasić sobie jakoś mina, żeby te smaki yy, dać sobie chwilę odpocząć, smakom sobie zmysły nastrajać i stanowić ciągle są swoja ta adamskość, a kobiecie ewowskość. Pojęcia, pojętliwości swojej wyjątkowej możliwości zacnego pojmowania tego, co dopiero możliwe jest do przekazania. I tak zabierają, jak słowa chcą przekazać, to mi zabierają ta mowa. Dlatego z dala ludzi przekazuję. Tak jak chciałem program to robić kiedyś programistykę studiować, żeby robić ten system jeden, pomóc. To jest zacznę po drugiego, to specjaliści, mam specjalistów, więc nie będę się na tym męczył i głowił. To bym w dżungli właśnie ćwiczył takie rzeczy. W specjalnej chacie, z Wygoda. Ćwiczyłbym, tyryryryry, raportował sobie do Watykanu, dala od ludzi, od jakichś złodziejskich szpiegów czy coś. I mówię to tak, o ten, tam nie, bo tam czasem namarzą, na mnie też namarzą, coś tam, coś tam, nie, i że potem zagrywka ta ja robi namazywali, że to my mamy być namazani z jakiejś chłamem czy coś, a sami robili to dla snów. No to już mogą ruszyć, Afrykę ratować, wziąć ręczniki, przekaz mają, jak się ochłodzić, jak wytrwać, dieta, pokazać swoim dzieciom, jakkolwiek czy mają dzieci, czy nie, tam rodzinom, kolegom, zaimponować, że są tacy, no, że tak, że wow, wielkie wow, że faktycznie są adamscy, że męscy są faktycznie, a nie ciapacioty złodzieje antychrześcijańskie. No, śmiało, odważnie, bo ta wielkość czy coś tam, chęć potęgi, wielko coś tam, stanowi o tej, o tej swojej poczuciu takiej mniejszości, maleńkości. Nie do rozwoju gdzieś w etapie życia, nie wyszydzając z nich, bo mogą zaśmiać się jak przodek. Ha, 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 ha. Adam by się nie śmiał. Adam prawdziwy to tak, mm, mm, smutek, żal, ale musi robić swoje, swoja kobieta, swoje potomne. Swoje potomne i swoje stanowienie. A taki co znak zagrożenie, że swoich potomnych to jak do e, Kaina odejdź, odejdź. Bo ja będę miał kolejne dzieci, to się boję na przykład, nie? Stanowi zagrożenie. Weź na swoje, to swoje napójdź i masz na swoim poczuciu. Jak zagrywa jedna, ja teraz próbuję do pizgi do uszu diabelskie robić, przymuszenia, to wtedy my chrześcijanie zasni, to nie. Z nimi nie i tu nie. Byłoby do przodu, dużo bardziej do przodu. Taka tam, co podłącza się do, do, do Watykanu wysłane, że wyprzedzajka, słowa, słychać na nagraniu teraz też. Tam też dużo ludzi słyszy. Na lotnisku słyszą. W Rębiechowie Gdańsku, Rębiechowie słyszy, bo nas stamtąd się sięga. W kościele słyszeli, słyszeli głośno wyraz mowę. Tak.
Patrzcie ludzie. Jesień polska kraina. Pięknie. Ja to lubię takie ruchowe zajęcia. Atrakcjon i poczucie faktycznie tej adamskości w sobie. Tak. Tak. Jak się orgazmuje, to adamskość sobie kreując jogicznie, czyli te ruchy takie jak mieli u nas małpkowe, małpikowe, jak mamy od praprzodów. Niektórych w Polandzie okłamani przez jakieś bestie, sekty, żeby wrobili się w bycie. Nawet na ci jaskiniowcy nie byli. Byli elastyczni stawowo, musieli zawsze czuciem się kierować stawowo. To mówię do ludzi teraz w tych epoka, kraina, na treść, informacja z firma i dziwna robotyka siebie zrobienia voodoo albo zombie, albo robot. Oby nie, to życzę. To mogło się usprawniać, to będzie też o tym, jakimi ziołami co zastosować, zapachy, atrakcja, ruchy, e, mowa prawdziwa, ekspresja mowy te słowa, ale modlitwa w kościele do, do Jezusa z Nazaretu, do swoich praprzodków, do swoich praprzodków, prośba o pomoc, a nie do mnie. I stawowe ruchy, takie joginowe, że noga na nogę, mężczyzna, mówię dla przykładu, to tam niektórzy pomyśleć mogą, że gejowskie, gej albo coś. Eee, jogiczne. W tych czasach się mówi, małpikowe, małpkowe, adamskie, prawdziwe, nie? Nie takie tam idzie i spina, napina i nie ma tego przepływu właściwego zdrowia, biochemia, biologia, tylko jakaś dziwina. Nie. Były takie raje pełne drzew, owoców, smaków. W jaskiniach też mieli nie tyle mięsa ciągle, a mieli te dużo warzyw, nasiona. I oni tak mieli i wychodzili, a na zewnątrz dużo zwierzyny. I se malowali, wspominali. Ogniska nie zawsze ciepłem się cieszyli swoim wzajemnie, miłością, seksem, radością, normalnie. Szanując się zdrowie starszych, radowali się, czuli błogosławienie. Gdy ktoś czuł na przykład jakieś uh, uh, to młody na przykład podszedł, taki od Chrystusa i tak, na przykład może być mamie, dzieci, tak jak pamiętacie, że dzieci tak podchodzą do tego, czy mamie się nie dzieje krzywda? No to pościel podłóż, okno otwórz, chemię usuń, świeczkę zapal. Tata się czuje dobrze, coś mu się dzieje w seksie. Rozciągnij stawy, kości, o, wstań, rozciągnij, wody się napoi. Wtedy czują dzieci się spokojnie, że o, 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 nie są opętani jakaś tam, nie opętani, tylko jacyś <clears throat> unicestwiani ze swoja ta pełnia, pełni, pełniskości. I żeby też opętać się nie dali, to muszą być ciągle ta pełnia swoja stanowienia przetrwania do żywienia, obecności, stanowienia, modlitwa też odpowiednia, błogosławienia kobiety, jeszcze pełnia pełniejsza, większa, swoja głowa softowa, czasem mowa też trzeba, bo często trzeba używać na drodze też. I o poranku polecam słowa, bo gdy się orgazmiłem. Przymuszenie to nie są przymuszenie. Tam jest pięknie, listki, jak pięknie, miłość. Alleluja, wiatr.
Mówią i zową to Boliwia krainy, część Gdańska, Polska, kraina pól i skał, leśna dolina radości. Jadę sobie przez Podhalańska, bo stamtąd pochodzę. Będzie mi ciekawie na drodze. I orgazmiłem się, a ta dziewczyna się wpasowała w moje ciało. E, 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 e. Robotyka, zombie. Ja dziewczyna będzie coś tam ten, to tak niepotrzebnie, to ja będę uczył dziewczyna, zwróć tylko mowa na siebie, jak dziewka prawdziwa, taka e- ewowska. Po prostu, nie dużo informacji, ciągle jak na film, reakcja, tylko enjoying. Good herbs, melisa, może herbatka na drogę, wody, trochę soli oczywiście, czyli w Polsce chleb. Powiedzieli, lecytyna w chlebach, czy w filmach dokumentalnych widziałem, była naturalnie sól na jarzenie umysłowe. Pięknie. Oliwa, to jeszcze nie czuję się tak dużo fajnie, atrakcyjnie, jak w tej części, w której bardziej pochodzę, bo się czuła takie zaburzenie wielo coś niecości. W R M F się powiedzieli, że nagrywać może chcieliby sekty bestii wszystkich świętych, to uważajcie, żadnych wizją się schizą nie dajcie, na cmentarzach też nie. Zamódlcie się, nagrania macie, proszę, żeby przedstawili nagrania swoje potomnym, prapotomnym, na filmach. Wtedy idzie zamodlić się, poświęcić telefon w kościele, w kościele na przykład otworzyć na słuchawkach nagranie, w kościele. Bez szpiegów, zamodlić się, poczekać. Potem w innym kościele można jeszcze dalej, taka droga krzyżowa zrobić, posłać przodkinie. Coś może właśnie popisać jakąś sprawę, właśnie rozsądzić przed śmiercią, no przed, oby nie śmiercią przedwczesną, tylko właśnie rozsądzić, określić konkretnie, chrześcijańsko, czyli chrześcijańsko, konkretnie, bez jakiejś schizy sekty bestii, to chcieli zagrywać, że opowieści różnej treści, a potem rok, dwa lata i nagle by powiedzieli, że było tak, takie tamto, tamto, a prawda to nie. No i tak, czy ludzie jakby takie słuchali, takie helowskie słuchanie, takie a Jezu, Jezu, piecze, a jak słuchać się nie można. Nie mogę słuchać tego. Ej, ej, coś ty tam w piekle z piekła mi nadajesz, to nie do mnie. Do księdza idź pierw. Daj mi spokój. Się mówi, się mija, się wychadza. Jesteśmy w tak piękna tutaj mnie.
Była ta kraina piękna, pełna drzew. Zwierzątek, potem wychodzili wiosna. Już pełniejsi, bo zimę przetrwać warzywa surowe trochę usuwali, jedli, miłości. O, o, no wychodzili też, ale do ograniczenia takiego powera siła. Zimno, bardzo zimno bywało, a potem wiosna i już czuli raj, paradise. Wychodzili na dwór, w kościele byłem, to się namodliłem, to taka historia się objawiła. Bo zacząłem mówić też i takie tam życzenia dobre słowa ludziom. Wychodzili tak, kobieta rozpromieniona. Piękna zieleń zaczyna kwitnąć, orgazmienie zmysłu, przetrwaniu dużo większe, że zwierzyna się pojawi. Idziemy dalej od wkurwiających ludzi, co mają wkurwienie. Do mnie nie, bo wpierdolę, kurwa. Ech. Niszczą mi spokojeczek swoim wkurwem niewyjaśnionym. Do kościoła. Na telefonem nagrywka. Weź na przykład z tego, dziewczyna miłość, ptaszki. Nie tak jakieś tam naruchane jakaś tam słowa gwałtem pętania czy coś, tylko, bo nie wiem czy tutaj, ale to tylko takie te pełnia przodków mowa, softowo wyczuwane, bo nie zaburzone ledowo, spalinowo, żadnymi jakimiś sektami bestii, z jaskini jakiegoś dziwnego utrapienia, stracha do świata za jakieś przewiny, potknucia czary mara, opara jakiegoś lecina czy siarczanego jeziora przez zima okresu podziwiania, jakaś halucynacja, narracja i zbłądzenia swojego myślenia, umysłu. No tak, to i nie wychodzili na dwór, że miłość stanowienie, że najważniejsze. Witajcie na planeta Ziemia. Co tu robić? Wyjdą z tego i tak. Seks. Czym jest seks? Miłość, płeć, płacenie, rodzenie. Zamknij się, kurwa, do nic nie ma słów. Pierdol słyszę na telefonie. Wkurwiający pies. Sekrzenie, miłowanie, miłowanie. To, nie to, to szczeka, to tam, do pani swojej opiekunki, nie. Miłowanie, sekrzenie, najpiękniejsze zajęcia. No idziemy sobie, pierdolnie, tam psuję. Idę sobie dalej, nagram sobie dalej, nie? No. Bo mi naród wpierdala się. A mi się nie wpierdalałem, przegadałem. I dalej. Wychodzili z jaskini, wiosna, kobieta. Piękne stopy zadbane przez mężczyznę, kamyczkiem opiłowane, bo to jest za niebezpieczeństwo długie paznokcie. Można coś zrobić sobie krzywda, czy coś pod paznokieć wejdzie, to, to okropne utrapienie. To trzeba było to zadbać, a nie jak tam w filmach pokazywali gdzieś jakieś tam, że zaniedbane czy coś tam. Normalnie zadbane softowo czucie, konopia, dobre warzywa, ciągle czuciem kierując się ostrożnością, totalną z ostrożnością czuciem stóp, bo to bez jakichś tam butów czy tego. A jak mieli, to tam też uczyli się zadbywać takie rzeczy bardzo wiele, też szanownie, modlitwa, stanowienie, pełnia, przetrwanie, miłość od miłości, takie doświadczanie nie w rashingu w kurwie złości, tylko miłość tutaj, radość tam, z błogosławieniem, wspomnienia, strumyk, wiosna, że będzie. Potem podziwiali, mieli strawy, jakieś pola, naumywali się też sadownictwa z czasem.
Zwierzątka, Duch Boży to pokazał, doinicjował w ewolucji, bo był raj, wszystko było jak było, że było tego wiele dookoła. Owoców, drzew, owoców leśnych, różnych, paradajs totalny. Było tak. Pełne zboża, pola Polska i inne miejsca też, surowizna jedzone, czasem zwierzyna, zwierzyna człowieka. Różnie bywało i się chronili, żeby się ochronić po prostu, ocalić, przetrwać. I się nie dać, złu się nie dać, miłość, paradajs, wychodzili, jaskinia i miłość, kobieta, dzieci, miłość, radość, zwierzątka. Taki totalny paradajs, bez ta spalina, bez wojna, bez wifi, bez perfumina, bez ledzina, bez treści na jakichś billboardach. Drzewka piękna, ta w sobie ta damskość, nasekszenie pięknie, dzieci zadowolone, normalnie rozumujące, bez jakichś treści, niepotrzebnego określenia, sądzenia, jak jakieś roboty czy dziwne istoty z jakaś inna planeta. Tylko normalnie, że tu podzielili się, tak jak w Amazonii przy rodzicach, seksili, czy nawet mleko kobieta podawała w trakcie, kiedy mężczyzna seksił i następne płodził dziecko, bo miała dni płodne i dziecku mleko trzeba podać to, żeby nie zmarzła, czasem żeby miłowała. Tu dalej kochał się z nią, ale nie jak agresor, czy jakiś dziwny eh, eh, zły człowiek, czy na kobietę zły, czy na swojego pindla, że, że ma tego pindla, że chciałby mieć wyczy na zewnątrz, czy jakoś napięcie, albo że po prostu tak chciał rozgrzać. Tak nie. Można wstać i kobieta też pokazać, że może tak urodzić na mężczyznę dziecię, ruchy biodrowe do Watykanu wysłałem, takie ruchy, takie ruchy. Normalnie, że te ruchy, żeby tylko ta głowa wyszła bezpiecznie z brzuszka. Te dzieci, jak było kilka, to też musiały umieć to wyczuć, czuciem. Ech. Mężczyzna też orgazmie, tu wysłałem do Watykanu. Niektórych to nawet seriously, adamsko-wosko, naście godzin w trakcie ciąża, przed porodem specjalnie, w trakcie ciąża na umywani, specjalnych pozycji, sprawności, ćwiczenia. Widziałem w T V N. Dzień dobry, takie fitness, takie w ciąży, babki silne, tu ruchy, tam ruchy, tam, ciąża duża, wielka, już dziewiąty miesiąc, one ruchy, siła w ogóle, wow! I one tak samo kiedyś adamsko-wosko, jeszcze silniej, że tu warzywka, owoce, bo nie, że zaraz to telewizja, prysznica czy coś, tylko normalnie czuciem tu też obmycie, zadbanie, higiena i sekszenie na przykład naście godzin. Bo na przykład orgazmienie ktoś rozpozna ewolucji, nie jedni, a wielu, że pełni funkcja antybolesności. I przy przyrodzeniu jeszcze lepiej naorgazmione ciało i dziecko płód jeszcze lepiej wtedy odczuwane matkę i, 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 i że właśnie naorgazmione te organy, bo organy, orgazmić od słowa organy, organy naorgazmione, uch, miłością, czuciem, endorfina, biochemia, uch, do posileni i wtedy dziecko i płód jeszcze lepiej, bo już nie ma tej bolesności, naorgazmiona, satysfakcjonowana, że dziecko szybciej chce mieć, że nie na raczej tylko taka zadowolona, spełniona, rozciągnięta.
O, na, dotleniona, napełniona, naćwiczona mięśniowo, różne pozycje, a potem właśnie dziecko i wychodziło jeszcze lepiej ewolucyjnie, a nie jak w filmach pokazywaliby, że to takie tu gdzieś coś tam, czy się wydaje i tak dalej. Paradajsowo chrześcijańsko. Zacnie adamsko, ewowsko od praprzodki, od Adama i od Ewy z Księgi Rodzaju, informacja takie mądrości, postanowili miłość i w ewolucji poszli w ten krok, co dostali od Jezusa Chrystusa z Nazaretu, ogień poznanie, czyli od zwierzyny też summa summarum cała planeta, bo zauważyła zwierzyna, że nie stanowią zagrożenia, tylko stanowią chęć stanowienia miłości. Owoce, warzywa, miłość, nasiona i zwierzyny, rozumienie i szanowanie, słuchanie. I chęć poznania, przyjaźń taka na tym planeta Ziemia. Jak mieli ta miłość taka swoja, już jest podhalańska, piękna dzielnica, ulica Oliwa, dzielnica podhalańska. Piękne, już mi ktoś spieczył lewo oko, to nagrane widać, to takie te, no, piekło co nam robiły. Nie wszystkie święte, nie wszystkie świętych, tylko wszystkich ścierwych. Wszystkiego złego ścierwa. Jakkolwiek, tak to się zowie. Czemu mam na głowie? Wcale, że nie. Głowa to drzewo takie to mózgowie, dopełnione, dobrze dożywione. Mm, for fun. To tylko taka ta gra. No i co? Nie to moja głowa wchodzi, bo ja to takie rzeczy nie robię, mnie to w ogóle nie dopełnia niczym. Nic nie daje, tylko beszta nam neurotykę i nasze krzyżyki neuronowe, które zaburzone, niefajnie dają nam niedobrze. Ja, Konrad Jakub Bizon, osiem trzy jeden dwa jeden osiem zero dwa zero siedem cztery. Z praprzodkami, którzy mnie chronią, którzy chciały je zabluwy zazgrywać. To w kościele była modlitwa, żeby tego nie robił dzieciom, żeby chcieć na siłę widzieć przodków, bo nie, tak Chrystusowi robili, bili, żeby ujrzeć coś tam, ujrzeć, żeby widzieć coś tam, też między innymi w moim dojściu poznaniu. Tyle co poznałem, to było bardzo złe i ja to tak ujrzałem, bo mnie się to zdarzało w życiu też i całkiem miło, a nikomu nie czyniłem. I tak się założyłem, ułożyłem i ja takie mam ta wersja. I takie poznania dalsze miałem kolejne, bo znam prawdę dokładnie jakieś byś dwa. Dziękuję panu. Ładnie to dali modlitwa, taki zasny to się miło posłucha. I modlitwa, masaż, stanowienie wam życzę miłego rozciągnięcia stawów mięśni, to jest stanowienie, naoliwienie, nosienie na sobie namaszczenia, łysa głowa, namaszczenie, olejek, chłodna koszulka najlepiej, zdejmowana, gdy trzeba, miłego dnia, rozpoznanie, gdy którzy używają jakiegoś złego życzenia, czy czary mara, to idziemy, modlimy się w porę, gdy trzeba, to że na siebie to biorą na siebie, ale my tego nie czynimy, że ani ekspresja żadna, tylko normalnie modlitwa i stanowienie tożsamości swojego chrześcijańskiego podejścia. No i to jest ta korka zmienia, wychodzili, i mężczyzna też wtedy czuł taka radość większa, bo to dziew-, dziewczyna, kobieta, żona, dzieci, wielka radość, praprzodkowie też, pożywienie, radość, woda, wyjście, ciepło, temperatura, ciekawi, kolory, barwy.
Uff, poznanie kolejnych podróży, landy, tych znają, bezpieczne, może nie za daleko, ale kolejne, inne przygody, atrakcje, ciekawości, smaki. Kolejne jakieś objawienia zimowe w trakcie seksiwa, dopełnione, czy różnie bywało, bo tak. I wtedy na przykład dzieciom coś się udojawniało, jakaś pomoc, pomysłowość. Między innymi też komuś właśnie, że nasionka wystarczy wsadzić i rosną wtedy z tego zboża, czy na przykład jakieś inne owoce, warzywa, czy drzewa owocowe i tak dalej. Wszystkiego najlepszego, a ja pochodzę z tego bloku, z tego domu. Tak, ładny, ładny, fajny. Zajadę jeszcze do wujka, do cioci, zapytam z prośbą taką od siebie. Najpierw jeszcze tam do tego, nie podejdę, tylko tu od razu. Tak, tak. Mm, Las, Oliwski las. Piękna mieścina. Tam skarża na moim wszystkim wszystko nie ma, tylko tam schiza wizja. Są bestie za życia wśród nas, tylko trzeba się najlepiej odpętać, modlitwa, bądź niepętany, demony, usuńcie się, spłońcie, rozmyjcie się, którzy je stosują, nas dosyłają. Niech spłoną genetycznie, usunięcie, eliminowanie z ewolucji. Amen. Bo ja tak chcę. Ja tak mam. I swoje dzieci będę uczył. I to powinien się sobie pradziadków. I prababci, żeby takie rzeczy dzieci nauczyć i pilnować. A jak to sobie czynili, to od razu do kościoła i zaczyniać, odszkodować. I tam któraś się majorka z mnie wpasowywała. W trakcie, kiedy robiłem, to odpętowała się tego, tu, tam, inni też próbowali tego, ja w odniesieniu do podziwiania tego czucia, stanowienia swojego, a czasem tylko film puszczenia do Watykanu wysłane, że po prostu, żeby tam odpętać się inne, to po prostu uwolnić, że jakieś tam wpasowanie się do moja fantazja, tego podziwianie, tu firma też jest swoja wizja, to nagrane do Watykanu wysłane pierw, no wiadomo, czucie, rozrzewka, stanowienie, modlitwa, czucie, stanowienie, swoja obecność, tożsamość, pełnia, traktowanie ku miłości faktycznego jak ku żona, żonę, posiadania chęci, posiadania dzieci i atrakcja pełni, pełni niskości w swojej tożsamości, namyślenia, modlitwa i ku pełni atrakcja, chrześcijaństwo, celebracja i modlitwa, żebyś miała swojego męża właściwego chrześcijanina. I trochę jest żal, trochę, że właśnie tak, że, że, że mnie to odbierali, którzy się uniemożliwiali, tak zrobili źle bardzo, a innym życząc właśnie, żeby nie mieli tego zła, ja też zrobię, żeby nie miał. Wiesz, zawsze, że zła nie przebaczam, bo nie. Co mnie zaczyniono. Ja to jest szczęśliwe. Bo przebaczenie to było takie, że takie zmycie, że pozwalam, potem znowu gdzieś, że z tych, co by bestie wybaczył, znowu kolejne takie tam zagrania nimi. No potem spokojeczek, spokojeczek się to uwolnię z tego tam coś tam, na tych bardziej, na, na, na tych. Na tego podziwianie w lustrze też się przy świecy, podziwienie siebie, atrakcja, miłość, sprawdzenie swojego psycha, że ktoś w nas jest jakoby nienawiść, czy do siebie, czy jakaś niemiłość, to widać, że jakieś pętanie, potem tego rozpoznanie, I tego. I umiłowanie, i rozciąganie, i tego, i wspominanie siebie, swoja, swoja tego, podziwianie też swojego stopina, swoja ciałina, swoja czucia jogiczne, pozycje, małpikowe różne i to właśnie kuponiowe, rozpoznanie kręgosłupowe, podziwianie natura, więc z lasu przez okna, lepiej to w ogóle wyjść na dwór i kochać się gdzieś tam na, na natura z kobieta. Podziwianie, wyniesienia czucia to cała planeta właśnie tego. To w sensie do czucia natury, klimatu, temperatura, a która się pasała ma jakieś te czucia miłowała, to potem zagrywka chciała zrobić, udając fajnie. I udawała w seksach, że rzekomo uprawia seks jakaś dziewczynka i że coś tam opowiada dzieciom, że jakąś taką rzecz zrobi jakaś pedofilia i to wyszło nawet. I chciała, żeby mnie zadośćuczynić, coś tam zabić, już prawie byłem umarły przez jakieś jakieś pytania i tak dalej. Nie przebaczam tego. Podmucie specjalne było, a nie dla zabawy. Nie wybaczę. I nie wybaczę. Jak zrobiłem pradziadowi, spaliłbym pochodnią. Dlatego puszczam tę krainę.